Tymon wyłożył sobie wszystkie planszówki i teraz gra.
Mama, taty,
Według swoich własnych zasad. <laughs>
Ma, taty. Mama.
Cudownie, na kanale selfmastery.pl pojawił się nowy filmik. Tutaj mamy panią Magdę prowadzącą, a tutaj mamy nowy film i nie mogłam się już doczekać. I pani Magda w swoich filmach jest bardzo spokojna, bardzo merytoryczna i rzeczowa. Nie ocenia, nie spekuluje, nie wypuszcza w świat jakichś zbędnych domysłów, tylko przedstawia tak jakby suche fakty, rozbiera je na czynniki pierwsze pod kątem psychologicznym i dzięki temu widz, słuchacz ma możliwość samemu zastanowienia się nad pewnymi kwestiami na podstawie tego, co pani Magda powiedziała i jest dzięki temu bardziej skłonny wyciągnąć swoje własne wnioski. Ja bardzo polecam ten kanał, ponieważ przekaz, jaki pani Magda wykazuje, jest wspaniale przedstawiony i naprawdę można wynieść bardzo dużo wartościowych treści i wniosków dla siebie. A tak swoją drogą, skończyła się przerwa świąteczna, Krzysiek poszedł do pracy, Amadeusz poszedł do szkoły, Tymon zajmuje się swoimi rzeczami. I ja mam wreszcie spokój i czas na zajęcie się swoimi rzeczami. Bo wiecie, dni wolne są bardzo fajne, ale one prowokują do takiego słodkiego lenistwa, kiedy reszta rodziny z tego wolnego korzysta. To jakoś tak trudniej się zmobilizować, choć uważam, że i tak dużo zrobiłam przez te święta na tle rozwojowo-zawodowym. Aczkolwiek nie ukrywam, że już wczoraj miałam takie myśli, o jak fajnie jutro, czyli dzisiaj, zajmę się <laughs> wreszcie porządnie tym, czym mam się zająć. Przyjechała do mnie taka paczuszka i ja wiem, co to jest. Znaczy nie wiem, co konkretnie. Muszę zrobić cięcie.
Ojej, ale to zapakowali. <laughs> Ojej. Nie lubię pakowania w plastik, ale wiecie, z czego się cieszę? <laughs> Z folii bąbelkowej. Na odstresowanie. Ja może trochę tą muzykę ściszę. Okej. Jest. Jest. I teraz jak to się otwiera? O. <gasps> Znowu folia bąbelkowa. Znowu cięcie, bo muszę to jakoś wyjąć. <laughs> O, i żeby to było w tym kolorze, w którym ja to chciałam. Tak. Jest w kolorze, w jakim chciałam. Zobaczcie, jakie piękne. No. To jest... Dobra. No i mamy. To jest kominek na woski. Ale myślę, że nie tylko, bo jak ktoś sobie, nie wiem, robi jakieś kadzidełka z ziół czy coś takiego, no to też może sobie spokojnie tutaj aplikować. No. Jest taki, wiecie, z czym mi się skojarzył, jak go zobaczyłam? Z czarą ognia. Skojarzył mi się ten kominek, bo szukałam właśnie takiego, który będzie w jakimś stopniu chociaż trochę magiczny i no, jest piękny. Jest piękny, jest taki jak chciałam. Bałam się, że może być za dużo tego niebieskiego tutaj wszędzie, ale nie, nie. Jest to faktycznie fajna taka misa. No. No to zaraz zmienię Mikołaja. <laughs> Mamy go. Mikołaja zamienię na ten oto tutaj piękny kominek. No nie, no musiałam upiąć te włosy, wiecie co? Te włosy, one są teraz na etapie przejściowym i teraz tak, tutaj mam dłuższe, tu mam krótsze. Ponieważ to jest pozostałość po mojej kochanej fryzurze, którą jeszcze w Polsce robiłam u mojej kochanej fryzjerki Dominiki. No i w czym rzecz? I od tej pory nie byłam u fryzjera. Ani razu. No i te włosy zaczęły odrastać. Ja miałam krótkie włosy, miałam taką fryzurę na Kożuchowską, <laughs> rozumiecie? No i te włosy zaczęły odrastać i one są teraz tak straszne, po prostu wyglądają okropnie. I już wymyślam, co tu z nimi robić. No ja albo najczęściej robię kucyka, jak mi się nie chce, no to chodzę w takich, jak miałam przed chwilą. A postanowiłam je teraz spiąć chociaż trochę i już lepiej wyglądam.
Dlaczego się odzywam? Dlatego, ponieważ, aha, oprócz muzyki, którą sobie załączyłam, możecie słyszeć też pralkę, która pierze. Postanowiła właśnie załączyć program wirowania, ale dobra, niech ona wiruje, niech ona pierze, bo dzięki temu ja nie muszę tego teraz robić. <laughs> Ona to robi za mnie. Jejku, wyobrażacie sobie to, żeby jakbyśmy mieli do tej pory prać ręcznie? O Boże, nie. Nie. Wolę to zdelegować na pralkę. O co chodzi? Bo do brzegu. Chodzi o to, że ja jak nagrywałam rozpakowywanie tego kominka, to ja go widziałam głównie w ekranie telefonu. I jak odłożyłam telefon i mu się zaczęłam przyglądać, to się okazało, że on jest ogromny. To jest taka micha. W porównaniu z tymi kominkami standardowego wymiaru, to to jest taka micha. I zobaczcie, wzięłam tego Mikołaja naszego i zobaczcie, jaka jest różnica. A tu w Mikołaju mieści się jedna kostka wosku. A tu? No nie wiem, z dwie, trzy wejdą. Dwie na pewno, trzecia myślę także. Jest po prostu komin. Ojej. Ale super. Wiecie co, on mi się tak podoba. Jestem zachwycona. Zastanawiałam się, czy go zamawiać. Ale go zamówiłam. Bo wiecie, bo ja staram się zamawiać takie rzeczy, których będę używać. Ja może często pokazuję zakupy, ale kupuję rzeczy, które naprawdę potrzebuję i które chcę używać latami. A nie żeby sobie po prostu kupować, a bo mi się coś tam podoba, to sobie to kupię, zamówię, a później nawet nie pamiętam, że to zamówiłam, albo poużywam, nie wiem, 2 tygodnie i zamawiam następny. Zamówiłam 2 kominki naraz. Zamówiłam ten i zamówiłam jeszcze jeden. Tamten ten drugi, myślę, będzie wyglądał jeszcze bardziej magicznie. Ale to jak go dostanę, to go Wam pokażę. W każdym razie zamierzam używać ich zamiennie, obydwóch. Dzięki temu nie będę musiała za każdym razem <laughs> wosków wymieniać. Co? Kończymy to nagrywanie?
To na łez.
Mhm.
I to.
No. Rozmawiam z synem. Pyta, czy to jest na woski i w ogóle. No, ale zobaczcie, jakie porównanie. W ogóle jaka różnica wielkością? Nie, wysokością są takie same, a nawet powiedziałabym, że Mikołaj ciut większy, wyższy, ale misa... Dobra, nie będę 16 raz mówić, że jestem nią zachwycona.
To.
To fajniejsze?
Aha.
No widzicie. No to jak już mam ten swój piękny kominek, to sobie go odpalę.
Okej. Wrócę go. Włożymy, co mamy włożyć. O, pięknie. On tu się ledwo mieści na tym. Dobrze. I użyłam zapachu Illusion, ponieważ jest taki świeży. Ostatnio dużo ciasteczek paliliśmy i różnych takich. Ostatnio też zamówiłam takie małe stożki, kadzidełka. To znowu był Tibetan Musk i Ylang Ylang, drugi zapach. To teraz myślę, że taki świeży będzie bardzo fajnie pasował. W ogóle mało tego, no kolorystycznie jak pasuje. A już tak zawsze w głowie mam, że warto w życiu iść w nieznane i zastanawiałam się ostatnio, co w sytuacji, znaczy od samego początku, kiedy Amek poszedł do szkoły, zastanawiałam się, co jeżeli zaśpimy, <laughs> nie wiem, nie zdążymy, ponieważ tutaj jest tak, że dzieci do szkoły przyprowadzają rodzice, no i u progu drzwi te dzieci witają panie, nauczycielki, pedagog, dyrektor szkoły, zależy jaką klasę, to właśnie są w ten sposób witane wszystkie dzieci. No, a dzisiaj o godzinie 8:30 dziecko ma na 9 do 9 być w szkole, być na miejscu w szkole. <laughs> 8:30 ja zrywam się z łóżka. Dosłownie 15 minut byliśmy na wymarszu. No i pobiegliśmy do tej szkoły. No i się dowiedziałam, co w sytuacji, kiedy zdążą zamknąć szkołę, <laughs> bo tą szkołę się zamyka. Już pan odpowiedzialny za to już szedł zamykać bramę, którą ja wbiegłam, a wbiegłam tylnią bramą, nie tą co zawsze, ponieważ tamtędy jest krócej. No <laughs> i już niestety wejście, którym Amek wchodzi, zawsze było zamknięte, ale za oknem zobaczyłam jedną z pań, które się tymi maluchami zajmują i ona mi przez tą szybę pokazała, że mam kierować się w stronę wejścia głównego, no i tam mam sobie wejść. No to poszłam. Okazało się, że jeszcze jeden chłopczyk Został odprowadzony też nie na czas. <laughs> No i sobie razem weszli do tej szkoły. Ta pani, która tego chłopczyka przyprowadza, to po prostu zadzwoniła na domofon, bo oczywiście szkoła jest na domofon, no wiadomo. To akurat normalne, że szkoły są zamykane na domofony i tak dalej. No. No i poszli razem, zobaczyłam, tylko przekonałam się, czy weszli do klasy, bo szkoła jest na tyle długa i po prostu przez tą szybę mogłam widzieć, że poszli korytarzem, skręcili do klasy, no jest wszystko dobrze. No, także moja ciekawość została zaspokojona. O, a Krzysiek sobie do zapachu kupił taki, nie wiem jak to nazwać, kominek, stojak. Ale tu to chyba będziemy wlewać olejki, Krzysiek.
No to właśnie mówiłem, że to ten. Później wyczytałem, że to właśnie olejki się wlewa, nie?
No, to jest na olejki.
Nie.